No siema, Doman z tej strony. Maserati Ghibli, wersja Modena, 2022 rok, 3000 z hakiem mil. Auto już było, jest po naprawie, było uderzone tu w lewy przód. Poszło po przednich drzwiach, uszkodziło zawieszenie. Auto już jest po naprawie, było zwrócone właścicielowi. Było tak, że całe sanki były rozwalone i maglownica wyglądała na całą. Jeszcze do właściciela mówiłem, że fajnie, bo dziwne, że nie rozwaliło tej maglownicy. No ale co, okazało się, że maglownica chodzi trochę ciężko. No i samochód był wydany. Okazało się, że trochę za ciężko chodzi ta maglownica. Jeszcze w miejscu jak się kręci, to jeszcze tak nie jest ciężko. Problem jest taki, że im szybciej jedziecie, tym szybciej ta kierownica, że ruszyć nie można, czyli bo tam jest takie zabezpieczenie, żeby wiecie, przy dużych prędkościach tak jak gdyby gwałtownych ruchów nie robić, ale tutaj to tak blokuje kierownicę, że masakra. No i problem jest to, że ona nie wraca. Jeszcze tam jak się wolno jedzie, jak ona lekko chodzi, zanim się nie włączy ten system, to ona ma chęć, ale czuć ten opór, że ciężko magiel chodzi. Prawdopodobnie wykrzywiło albo listwę, albo obudowę. No i co, klient tak jak tutaj nie szedł po taniości, bo tu wszystko jest kupowane z ASO. Maska z ASO, lampy Europa z ASO, zderzak, błotnik, drzwi, nawet nadkola, całe zawieszenie, wszystko jest z ASO łącznie z sankami. I stwierdził, że też jak już, że to jest za świeże auto i no i nie będzie kurde kombinował. Maglownicę też mam całą, kompletną nówkę, sztukę. Z ASO odbierałem z cycem chyba w czwartek z ASO to. I klient podprowadził, bo tak się umówiłem, że jak przyjdzie, to że przyprowadził, to mu to wymienię, nie ma problemu. No i tyle. Jeszcze czekam, bo z Anglii idą o 1000 zł, można taniej kupić. Też klient się nie bawi w przerabianie. Miał przerabiać, ale stwierdził, że kupił nowe tylne lampy europejskie. Tylko że z Anglii, z kierunkowskazem. Dziś albo jutro już powinny być te lampy, także dzisiaj sobie na spokojnie wymienię magiel. A wy sobie zobaczcie film, jak było to auto uszkodzone, co w nim robiłem.
I tyle. I widzimy się, jak już wyciągnę magiel. Lecimy z temacikiem, pozdrawiam. Maserati. Jego nie mogło zabraknąć. Maserati Ghibli Modena 2022 rok, 3000 mil przelotu, nówka sztuka, komorę się otwiera, to kurde salon. Po lekkim uderzeniu lewą stroną, lekkie, nielekkie, wyrwane zawieszenie, górny wahacz, sanki pęknięte, łącznik stabilizatora wyrwany, drążek kierowniczy pęknięty, wyrwany, błotnik drzwi, cały tu fartuch wewnątrz. No i co? Muszę zacząć postawić to na koła. Ledwo tym z lawety zjechałem w ogóle. Chwilę to tu stoi. Ale wszystkie części przyszły z ASO. I co? Zaczynam od wymiany górnego wahacza i drążka kierowniczego, żeby móc to postawić na koła. Wjechać na podnośnik i wymienić sanki. No jak widzicie, sanki dość srogo oberwały. Pincuję. No i zobaczymy, czy coś dalej nie wyszło. Pytanie, czy kielicha nie przestawiło. Pytanie, czy podłużnicy nie ruszyło. Aczkolwiek no nie wygląda tak do końca, żeby coś tu przestawiło, no bo tu błotnik do drzwi jakoś pasuje, ta strona tu jakoś pasuje. Maska jedynie przestrzelona, ale to z tego względu, że tu oberwała. Patrzcie, jak kurwa czystość, co? Nówka sztuka w środku też, żeby mógł wam oddać zapach tego, to ten samochód normalnie pachnie nowością. Zresztą Porsche 3000 mil. Teraz robiłem Audi S7. Będzie film z tego, jak już będzie skończone. 224 mil albo 226, także no, zobaczcie ten silniczek, to wszystko, no coś pięknego. Tu nie wygląda, wiecie, jakoś poza tym rozerwanym fartuchem. Ćwiarę mam, lampy ASO, zderzak ASO, maska ASO, błotnik, drzwi ASO, felga kupiona, opony nowe kupione, zwrotnica kupiona, używana, wahacz nowy ASO. Zwrotnicy w ASO ciężki problem. Dlatego zdecydowaliśmy się na używkę. Już nowy znaczek poliftowy. No także nie przedłużając, ja się biorę. Co, wymieniam górny wahacz, drążek. Jeszcze muszę odkręcić, kurde, półoś, bo wyskoczyła i nie mogę jej włożyć. Ale wiecie, chodzi o to, żeby po prostu przemieścić się tym na podnośnik, podnieść to w górę.
I działać z tym samochodem, bo tak naprawdę jest dużo i niedużo. Więcej chyba z mechaniki, z pieprzenia z mechaniką będzie jak samej blacharki, tak? Dobra, widzimy się, jak już to wszystko wymienię, bo nie będę tego kręcił, bo to muszę na dworze robić, nie ma czasu w tej piździawie na zabawę. Mimo tam, że półtora na plusie stopnia czy dwa. Lecimy z tematem, widzimy się, jak to zrobię. Pozdro. No siema. Wczoraj zrobiłem zawieszenie Maserati. No i co, udało się wjechać na podnośnik. Co wam powiem, na trzech półosiach z czterech, z tego względu nie jest Q4, tylko Q3. Bo przy dzwonie jak dostał strzał, wypadła półoś. No i tu powiem wam, no wyjąłem półoś po wielkiej męczarni, taki kompresor sobie tam zaciągnąłem, 50 i za czwartym czy za piątym nabiciem kompresora mocnym pneumatem udało się odkręcić, wyjąć półoś, no bo jak półoś jest z jednej strony wkręcona, po prostu wam kamienie tam nie wskoczą. Tu mam półoś z kamieniami już wyjętą. I to wszystko wypadło przy strzale. Nie mogłem zwrotnicy nałożyć na wahacz, bo półoś mi tam blokowała. Nie mogłem wyjąć przegubu wewnętrznego z tego względu, że trzeba podejść od dołu łychą podważyć, żeby to wyszło. Teraz widać, jakie jest zniszczenie tu sanek. Zaraz podniosę wyżej. Zobaczcie, jak tam wszystko jest połamane. Przód cały, tył wyrwany i przez to wszystko koło jest cofnięte do tyłu. Koła zdjąłem, felga już jest kupiona. Dzisiaj mamy sobotę, w poniedziałek pojadę do Łukiego, mam nowe opony kupione zimowe. Dam na sprawdzenie felgi, przede wszystkim tą kupioną. Przednia jest od niego no, dość mocno uszkodzona. Także jadą te cztery, ta zostaje, to nie ma sensu jej wieść. Łuki sprawdzi mi te felgi. Przełoży oponki, wyważy. No i co, już będą gotowe do założenia. Samochód jakiś tam, no tak wygląda, bynajmniej poza tymi sankami, nie wymaga jakichś takich mocnych ingerencji też poza tym, że no tutaj ten fartuch jest, jak widzicie, cały rozerwany, pomiażdżony. Jeszcze jak maskę zdejmę, bo tam mam nową maskę. Oczywiście ASO. To co, przemierzę przekątne, czy kielich nie oberwał, bo jak po ostatnim Maserati, wiecie, też dostało po kolei kielich tam chyba 8, jak dobrze pamiętam, milimetrów. No coś koło 10 mm plus minus był położony. A jak już wiecie z moich filmów, auta do najtwardszych nie należą, są bardzo, bardzo, bardzo delikatne. I tyle. Teraz jeszcze wam pokażę, jak od dołu To wszystko wygląda. Podnośniczek śmiga jak ta lala. W czwartek 21 przyjeżdża mi serwis. Jeden z lepszych tutaj, co wyczytałem. Tak. Tu mamy przód auta i idziemy. Tu trafione, tu aż ten X jest zgięty. Tu całe mocowanie wahacza, jak widzicie. O, wszystko wyrwane. Dalej, no to kurde, zobaczcie, wszystko nówka sztuka. No 3000 mil ma auto przelotu, nie? 22 rok. Wszystko nówka sztuka. Także tak, no. Wahacz też trochę oberwał go dołem. No nic, zobaczymy, tak. Dzisiaj mam plan, w ogóle pierwsze co, to zacząć od mechaniki. W dniu dzisiejszym mam plan rozebrać przód, czyli zdjąć zderzak, ten błotnik, z tamtej strony tylko nadkole zdejmę, wymienić sanki. Świder mi dzisiaj przyjedzie, wczoraj pojechał do Maćka z Most Wanted pożyczyć belkę, żebym sobie mógł podwiesić silnik. Co, zwalam sanki, tam za maską mam drugie nówki sztuki. Tak samo wahacz, jak widzieliście, był nowy, ta końcówka nowa. Też będę musiał cybanty pozakładać. Dziwi mnie to, że ten kurde magiel, powiem wam, nie pękł. Wspomaganie wszystko jest, ładnie chodzi. Zazwyczaj to w tych kurczy dziadach te magle się rozpadają. A w tym kurde jest cały. To jest, powiem wam, aż fenomen tego wszystkiego. No. Także tak, no. No i mam nadzieję, że tego kielicha, powiem wam, że kurde, tak tutaj wczoraj się przyglądałem. Nie podoba mi się tutaj to. O, widzicie? To rozgięcie tutaj, o. Z tej strony wygląda na mniej, ale też to jest. O, tutaj. Też to jest, ale mniej. Kurde, no mam nadzieję, że wszystko tu jest w porządku z tym kielichem. Jak pomyślę, ściągać te wszystkie osłony. Poza tym ramę mam porszakiem zajętą. Porszak też nietknięty, chory byłem trochę, powiem wam. Mam problem z zatokami. I co roku to samo przechodzę. Kurde, po prostu dramat. Łeb to myślałem, że mi pęknie, oczy wyjdą. Czoło eksploduje. Łącznik stabilizatora też mam nówkę sztukę. No także tak. Dobra. No, dawno nie było Maserati, to jest.
I tyle. Dobra, nie przedłużając, to może postawię wam kamerkę później jakieś takie momenty, jak ściągam te galanterie w postaci zderzaka i reszty. I tyle. No bo zdejmę sobie ten zderzak, błotnik, nadkola pościągam, będzie mi wszystko wygodniej. To już poprzygotowywuję. Świder ma być gdzieś koło 9, jest po 7, chyba gdzieś przed 8 już w tej chwili, bo byłem tu na 7. Podwieszę silnik i zwalam sanie. Lecimy z tematem. Mechanika ogarnięta, zawieszenie wymienione, czyli sanki, łącznik stabilizatora, półoś naprawiłem, włożyłem w przegub, wyczyściłem, włożyłem w przegub, nowy smar, nowy wahacz, druga zwrotnica, wahacz używka w bardzo dobrym stanie, zwrotnica też z używki w dobrym stanie, nowa nówka sztuka piasta, nowy górny wahacz, nowy tu drążek kierowniczy, nowa końcówka. Trochę było zabawy, bo trzeba było silnik podwiesić, musiałem dolot wywalić, tutaj podwiesić silnik, zwalić stabilizator, całe zawieszenie tu porozłączać, tu lewa strona cała była zdjęta, belkę pod chłodnicę, no także trochę kurczę było zabawy. No i od soboty wisiał, bo myślałem, że w sobotę to skończę, ale czekałem na wahacz, dopiero dzisiaj mi wahacz przywieźli. Także tak, nakryty, bo porszaka tutaj już, więc beczka siedzi. <laughs> No sanki po demontażu wyglądają tak. Taki kawałek standardowo. O, na tyle części się porozpadało. Tu wywalony łącznik stabilizatora. No i co? Wahacz tu już widzieliście. Sworzeń wyrwany. Zwrotnica jest walnięta. Jak się na nią patrzy, to widać, że jest wykrzywiona. Ładnie wygląda, szkoda, bo nowa, nie? Co tutaj jak widzieliście, o teraz widać, jest krzywy cały sworzeń. Tu jest walnięty, ale to nic. Najbardziej jest tutaj. Widzicie, on powinien iść w linii prostej. A zobaczcie, jak jest cały porozginany. I to poszło na zewnątrz, gdzie to powinno iść trochę bardziej do środka, czyli być bardziej tak ku sobie i w linii praktycznie prostej. O, to sobie na tym możecie zobaczyć.
No, także mechanicznie, to podklepałem, bo to jak widzieliście, to było to uszkodzone. Wyklepałem tu i taki dom osłony, to tego nie widać, a nie ma co generować niepotrzebnych kosztów. Piastę wymieniliśmy dla bezpieczeństwa. Nówka sztuka. Klient stwierdził, że nie będzie się bawił. Zwrotnicy i dolnego wahacza niestety niedostępne. Czekajcie chwilę. Wahacz i zwrotnica na chwilę obecną niedostępna w ASO. Nawet i w Niemczech klient szukał niestety. No, także tu wszystko poskładane. Tutaj też musiałem to wszystko zdjąć osłonę, ale to jest najmniejszy pryszcz, ale ten cały dolot odkręcić. No trochę było. <laughs> Na belce podwiesić silnik, bo wiadomo, poduszki od silnika trzymają się na sankach. A my póki co z cycem zakładamy koła, lecimy do domu.
Pozdro.
Pozdrawiamy dwa domany.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't.
No i dobra, magiel wyjęty. Operator Świder, pomachaj do ludzi. <laughs> Patrzcie, to jest ten stary. Jak tam widzieliście na tym, co wam pokazywałem, że rozerwane całe sanki tu były na tym mocowaniu. I magiel, kurde, no nie ma nawet draśnięcia, tylko była wyrwana ta lewa cała końcówka. I teraz różnica. Zakładam tu klucz i praktycznie jednym palcem kręcę. Bez żadnego oporu chodzi. Tu zakładamy i mimo tego i już opór mam, kurde. Powiem wam, że Świder w 1 do 10 jaka różnica?
No jest spora.
Spora jest, kurde, jest dobrze listwa prawdopodobnie przetrafiona. Albo jeszcze też podejrzewam, że jest tutaj to przełożenie trachnięty, no bo jednak od tej strony uderzyło i to mogło przejąć całe uderzenie. Co my z wyświdrem, co wypośredniam sobie magiel, zakładamy i jadę na zbieżność. Czekamy na lampy i samochód do wydania. Jak już będzie gotowy, widzimy się z powrotem, a my działamy, lecimy z temacikiem.